Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z serii Elektronika w rowerze. Dzisiaj zajmiemy się akumulatorami. Ja do mojego roweru wykorzystam dwa akumulatory. Jeden to jest żelowy na dwanaście woltów, dziewięć amperogodzin. Kosztował on niecałą stówkę w Media Expert. Obecnie, jak widzicie, się ładuje. Natomiast drugi akumulator to jest po prostu powerbank Blitzwolfu, piętnaście tysięcy miliamperogodzin z, możli- z Quick Charge'em, o tutaj jest logo, e, czyli możliwością wyciągnięcia z niego dwunastu woltów. Żeby ten duży akumulator zamocować do roweru, będziemy potrzebowali takiej deseczki, to jest deseczka dokładnie od skrzynki po jabłkach, czyli czegoś takiego, oraz kilku opasek. Za chwilę tą deskę skrócę i pokażę wam, jak to zamontować. W rowerze w tym miejscu mam dostępne takiej długości śruby i szczerze mówiąc, gdybyście mieli taką cienką deseczkę jak ja, to one by wam nawet wystarczyły. No jednakże, jeżeli macie grubszą deseczkę, to musicie po prostu dokupić większe śruby. I przyklejamy tutaj teraz kilka nakrętek. W tym miejscu będzie przymocowany akumulator, a w tym będzie w takim pudełku powerbank. Jak widzicie, to pudełko jest e, trochę za małe, ale to nie szkodzi, bo tutaj się wytnie otwór i będzie on po prostu lekko wystawał. Będzie on zamocowany tak do dołu, a, a więc woda będzie po prostu po nim spływać i do środka się na pewno nie dostanie. Jak widzicie, otwór jest już wycięty, wygląda to w mniej więcej taki sposób i to będzie tutaj po prostu przykręcone na te dwie śruby. No i tak to się ogólnie prezentuje. No i teraz jak widzicie, gdy postawimy tutaj akumulator, to będzie on spadał, dlatego to nie jest problem, ponieważ w tym miejscu damy taki malutki kątownik, który będzie całą tą konstrukcję podtrzymywał. No i dobra, tak to się prezentuje. Akumulator będzie zamocowany tutaj. Możemy tutaj już dać opaskę. Ja rowerem zdążyłem się już przejechać i mogę wam powiedzieć, że w żaden sposób to nie przeszkadza w jeździe. Pedały się spokojnie kręcą. A skoro zasilanie już jest, to zbliżamy się do końca tego odcinka, ale zrobimy coś jeszcze. W tym odcinku miało być tylko zasilanie, ale przykleimy sobie tutaj jeszcze taki płaskownik, na który będziemy potem montować całą naszą elektronikę. W tym odcinku to już będzie na tyle. W następnym odcinku zamontujemy sobie na tej półeczce pudełka z elektroniką, kamerę noktowizyjną oraz kierunkowskazy. A więc myślę, że warto obejrzeć. Narka.